Hamburg, Marienkrankenhaus. Dzisiaj mamy siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Szpital katolicki, który przejęli panowie świata. Był tutaj taki biskup, biskup Jaschke. Urodził się w Bytomiu dwudziestego dziewiątego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Był tutaj biskupem, tak uważałam w dwutysięcznym roku, że to taki święty biskup. Urodził się tam, gdzie urodził się święty biskup Kaller, Maksymilian Kaller, biskup Warmii, którego wydalono z Polski, który bardzo wiele zrobił dla Kościoła. Biskup Jaschke zmarł jedenastego lipca w tym roku. Należał do Władców Świata. Była to rocznica likwidacji tutaj w Hamburgu biskupa Leona Wetmańskiego. Wszyscy święci, święty Boże, wspomagajcie nas w tej walce.